Kocham, strzelił z
Tym razem prawidłowo wszystkie 8 sztafet wystartowały 4x400. Pierwsza seria biegu sztafetowego mężczyzn. Pozostaną potem jeszcze sztafety, które zobaczymy w drugiej serii. To będą 4 już sztafety tylko. A teraz bezpośrednia rywalizacja na czwartym torze UKS Młodzik Warszawa. Zawodnik na pierwszej zmianie to powinien być Kamil Literski. I czy on będzie prowadził po pierwszym okrążeniu? Czy on jako pierwszy przekaże pałeczkę? Jest też szybki bieg SKLA Sopot na ósmym torze. Ale przed wszystkimi sztafetami jeszcze jeden wiraż. SKLA Sopot na ósmym, Śląsk Wrocław na siódmym i UKS Młodzik Warszawa na piątym. Ruszają na ten ostatni wiraż. Zobaczmy, jak to będzie. SKLA Sopot na ósmym, Śląsk Wrocław na siódmym, ale teraz wykorzystuje wyrównanie wirażu zawodnik UKS-u Młodzik Warszawa. Młodzik Warszawa, Sopot, Wrocław. Taka jest w tej chwili chyba pierwsza trójka. UKS Młodzik Warszawa, SKLA Sopot, Śląsk Wrocław. Druga zmiana. Za chwilę będziemy mieli połowę dystansu i czekają na zmianie. I Patryk Adamczyk pobiegnie w sztafecie. Ale tutaj będzie atak chyba. Popatrzmy, jaki numer. Rusza Patryk Adamczyk jako pierwszy. 4 sztafety w przodzie. 3 miejsca na podium. Pozostałe już troszkę dalej. AZS AWF Warszawa w charakterystyczne zielono-czarne barwy na miejscu ósmym. A tam Młodzik Warszawa chyba w przodzie. Zaraz zobaczymy numery zawodników. Młodzik Warszawa to powinien być Patryk Adamczyk, numer 165. Czy on na prowadzeniu? Popatrzmy. Przed Państwem brawa, proszę Państwa. 165 numer, 261 i 286. 286 na trzecim miejscu SKLA Sopot. AZS AWFiS Gdańsk na drugim miejscu i na pierwszym Młodzik Warszawa. Bartłomiej Czajkowski.
Ale tutaj proszę popatrzeć, jakie tempo doganiającego rywala. Czy wystarczy zapasu sił na cały dystans? Jeszcze 150 metrów. W pięknym stylu wyprzedził już na wiraż. Czy nie odda pierwszego miejsca na prostej? Zobaczmy. Brawa dla wszystkich sztafet. 282, 167 i 23. Patryk Dobek. To on finiszuje na pierwszym miejscu. 167 brakuje.